Story time o tym, jak zostałem okradziony? Ale jak do tego doszło? Już tłumaczę. Chodzi o pewnego gagatka z TikToka o pseudonimie Nenson, który postanowił, że jest na tyle sprytny, że okradnie mnie z mojego własnego filmu. Nagrałem ostatnio własne odwzorowanie memika z Ameryki. Zapewne słyszeliście o...
Moose Man.
Who the hell is the Moose Man?
Ta. Mój film na przykład nie był ukradziony, a odwzorowany po swojemu, po polsku, ponieważ w przeciwieństwie do naszego złodzieja jestem jednostką myślącą i samodzielnie potrafię wyprodukować taki film, co zrobiłem od zera. Zaczynając, wszedłem do GTA Online, ogarnąłem dokładnie takie auto jak w oryginale, czyli Tailgatera S, zmodyfikowałem go w sposób taki, żeby wyglądał no 1 do 1, jak ten na filmie. Wszelkie błotniki, lotki, zderzaki, wszyściutko. Następnie wiadomo znalezienie tej miejscówki oraz 20-30 prób odwzorowania takiego samego skoku, przejechania po ścianie i wylądowania w tunelu. Ale dobra, nagrałem, a następnie moim zadaniem było przetłumaczenie tego tekstu z angielskiego na polski, tylko w taki sposób, żeby to miało ręce i nogi. Czyli no na ludzki sposób, co też trochę zajęło. Po napisaniu tekstu nastąpiło nagranie mojego głosu, mojego pięknego dubbingu, pełnego emocji, zmiany głosu, tonacji i nawet pojawiły się efekty dźwiękowe, takie jak na przykład śmiechy w tle. Wszystko pięknie zsynchronizowane. Po wszystkim, mając wszystkie nagrania, nastąpiło montowanie tego wszystkiego i dodawanie wszelkich szczegółów, takich jak nawet ten napis na dole, który nie był od początku w grze, a sam go stworzyłem. Specjalnie znalazłem dokładną czcionkę, z jakiej korzysta GTA 5, a na końcu ostatni detal, czyli ten napis na górze, 93% akuratności. I tak, wymyśliłem to sam, jako mój taki autorski zabieg humorystyczny, taki neologizm, słowotwórstwo, bo realnie nigdzie na TikToku nie widziałem, żeby ktoś używał dokładnie takiego stwierdzenia, słowa. No i dobra, a co na to główny bohater tego filmu? Otóż tak, ukradł mój głos, nie nagrał nawet pod moim dźwiękiem, tylko go ukradł. Ale żeby nie było to 1 do 1, to klip ukradł od kogoś innego, a dokładniej od głównego autora z Ameryczki. Dlatego ten klip jest w tak tragicznej jakości, że naprawdę żal i płakać się chce. Dodatkowo ukradł moje akuratności, ale żeby być zabawny, to dodał 6-7 w swoich procentach. Jak już spisujesz od kogoś, to rób to w sposób, żeby nikt się nie skapnął, a nie tak bezczelnie, jak ty to zrobiłeś. Oczywiście wstawił to do siebie, bez jakiegokolwiek oznaczenia mojej osoby, bez żadnej wspominki, nigdzie w komentarzach również cisza, a te, które jakkolwiek o mnie wspominały, magicznie znikały. Niemożliwe. Magia, ale ważne, że odpowiada na te komentarze, które go chwalą. I on zbiera te pochwały. Przykład. Proszę o więcej takich treści. Ma się rozumieć. Ale jakich treści? Kradzionych Myślałem, że nie dotrze do Polski. A ja na przykład nie sądziłem, że dotrze do złodzieja. I w dodatku komentarze zdjęciowe, które sam bezczelnie polubia. Żeby tego było mało, jego TikTok zaczął naprawdę osiągać niezłe zasięgi. Praktycznie niewiele mniej ode mnie, ponieważ prawie 200 tysięcy wyświetleń, ponad 11 tysięcy polubień, a to wszystko dzięki mnie. Tylko że tak wyszło, że no bez mojej zgody. I pomyślicie sobie, no dobra, ale no może nabrał jakiejś samorefleksji czy coś. Podjął próbę, jeżeli można to tak nazwać, choć to i tak za dużo powiedziane. Napisał do mnie, że sorry, zapomniał oznaczyć, może usunąć film. Problem w tym, że no zablokował mnie, zanim nawet miałem szansę jakkolwiek odpowiedzieć. Nie wiem, co to miało na celu, ale no dobra. Napiszę do niego z mojego drugiego konta. Może się jakoś dogadamy, pogadamy. Ta. Na odpowiedź musiałem czekać ponad 6 godzin. Napisał znowu, że siema, sorry, słabo wyszło. Po czym nie zgadniecie. Zablokował mnie znowu. <laughs> Absolute Cinema. Naprawdę chciałem tą sprawę dobrowolnie rozwiązać, aczkolwiek ciągłym blokowaniem mojej osoby, no nigdzie nie dojdziemy. Ja nadal mam dostęp do tego filmu, tych komentarzy, bo to naprawdę nie problem wejść na incognito albo kolejne konto utworzyć, więc ziomek robi z siebie pośmiewisko. Jeszcze na koniec bezpośrednia informacja dla mistera Nensona. Ten film, jak chcesz, jak tak bardzo ci się podoba moja twórczość, co naprawdę doceniam, to możesz pobrać, dodać do siebie 1 do 1, naprawdę zły nie będę. Zachęcam nawet każdego do kopiowania mnie i rozsyłania tego dalej. Macie moje pełne pozwolenie, wręcz nalegam, a każdy, kto to zrobi, to będę wpadał do was na profile. Możecie również zagrać w gierkę pod tytułem Jak szybko pan Nenson usunie wasz komentarz, jeżeli wspomnicie o mnie. Naprawdę zabawa murowana. Życzę każdemu miłego dnia, smacznego jak coś jesz, dobrej nocki, jeżeli oglądasz to o późnej porze, a pana Nensona serdecznie zapraszam do samorefleksji na swój temat. Pozdrawiam.